Witam serdecznie Państwa w dzisiejszej porannej kawie. Moim Państwa gościem jest dzisiaj starszy kapitan Mirosław Mroczek, rzecznik prasowy Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Bochni. Dzień dobry Panu.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Zaprosiłem Pana kapitana, żeby z nim porozmawiać o tym ważnym wydarzeniu, no przykrym bardzo i, i bolesnym dla, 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 dla zabytków drewnianych naszego powiatu, mianowicie o, o <clears throat> spłonięciu drewnianej dzwonnicy w Łapczycy. Chciałem w ogóle zapytać, jak, jak to wyglądało od Waszej strony, kiedy dowiedzieliście się, o której godzinie to wszystko zaczęło się dziać, no i jak przebiegała ta akcja.
O godzinie piątej pięćdziesiąt do naszego stanowiska kierowania zadzwoniła osoba postronna z zatrważającą informacją, że widzi dzwonnicę objętą całą płomieniami. Dyżurny natychmiast zadysponował wszystkich strażaków, jak, jacy są na zmianie służbowej. Wyjechały trzy samochody gaśnicze. Dojazd trwał sześć minut. Już w czasie dojazdu było widać łunę. Dzwonnica była objęta cała płomieniami. Po dojeździe na miejsce rozpoczęto działania gaśnicze. Podawano wodę w intensywności około tysiąca, tysiąca dwieście, a nawet i więcej litrów na minutę. To jest naprawdę dosyć duża intensywność. Wyobraźmy sobie, że to jest dwanaście, trzynaście pełnych wanien wody, które podawane są na front pożaru. No niestety w tym etapie pożaru, w tym etapie zgłoszenia nie można uratować tego typu obiektów. Konstrukcja szkieletowa, obita deskami, drewno kilkusetletnie, bardzo szybko się pali i nie ma możliwości uratować tego typu obiektów.
Panie kapitanie, uczestniczyły, pan powiedział, trzy jednostki Straży Pożarnej, czy, czy było więcej później czegoś? W pierwszej fazie trzy, a potem...
W pierwszej fazie trzy, łącznie trzynaście samochodów zostały zadysponowane z powodu niesprawnej sieci hydrantowej w okolicach tego obiektu jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej z Wiśnicza, z Królówki, z Rzezawy.
A. Mhm.
Wszystko po to, żeby dowódca miał zapas wody. Zagrożony był bowiem kościół.
Czyli rozumiem, że... A, no właśnie, w tym momencie, jak tak naprawdę przyjechaliście na miejsce zdarzenia, to
Dzwonnica cała objęta płomieniem, który mógł się przerzucić na kościół. Kościół jest co prawda murowany, ale więźba dachowa jest drewniana, również wysuszona. Wystarczy jeden ogień lotny, który pomiędzy dachówkę wpadnie na taką wysuszoną konstrukcję i pożar rozprzestrzenia się nam błyskawicznie, a kościół, jak wiemy, jest zabytkowy i pochodzi z czternastego wieku.
y, powiedział pan, panie kapitanie, że nie była czynna Czy nie były czynne hydranty w okolicach. To jest jakby kwestia taka, że no, czy takie rzeczy się sprawdza wcześniej, co roku jakoś się, jak, jak ta sytuacja od tej strony wygląda, od strony no, takiego bezpieczeństwa w kwestii pożarów? Czy, czy Państwo jako straż, czy inne służby sprawdzają też te hydranty są czynne? Jak to wygląda?
My mamy wykaz wszystkich hydrantów, jakie są na terenie naszego powiatu i sprawdzamy je okresowo, natomiast nie należą one do straży pożarnej. Zarządcą hydrantów są gminne, miejskie wodociągi, spółki, no, których obowiązkiem jest prawidłowo, zapewnić prawidłowe funkcjonowanie tych hydrantów.
Aha.
No nie ma co ukrywać, jest to skomplikowane jednak działanie, jest to skomplikowana sieć. No, w każdym razie no, hydrant znajdujący się najbliżej dzwonnicy był nieczynny, drugi znajdujący się nieco dalej też wodę czerpano do celów przeciwpożarowych z odległości około jednego kilometra.
Był nieczynny.
Ale ja chciałbym jeszcze podkreślić fakt, że dzięki naprawdę dobrze przeprowadzonej akcji uniemożliwiono, uniemożliwiono rozprzestrzenienie się, rozprzestrzenienie się tego pożaru na ten piękny kościół.
Na kościół.
Wielokrotnie sprawdzano samą więźbę dachową, strych, czy przypadkiem nie ma tam jakiegoś fragmentu żarzącego, żeby wykluczyć możliwość po odjeździe straży pożarnej zaczyna się na przykład palić na kościół.
No właśnie, czyli to... Panie kapitanie, no, wynika z tego wszystkiego, że oczywiście Kościół nie miał żadnego, ta dzwonnica, przepraszam, nie miała żadnego zabezpieczenia przeciwpożarowego. Jak to w ogóle wygląda w powiecie bocheńskim, jeśli chodzi o to zabezpieczenie obiektów drewnianych? Ile ich jeszcze mamy w powiecie bocheńskim? Ile z nich jest przeciwpożarowo zabezpieczonych, no a ile nie jest zabezpieczonych? No i jak to wygląda na dzień dzisiejszy?
Według naszego wykazu na terenie naszego powiatu istnieje piętnaście obiektów drewnianych o charakterze sakralnym, stwarzających samo w sobie duże zagrożenie pożarowe. Zabezpieczonych częściowo są dwa obiekty. Jest to przede wszystkim najcenniejszy kościół świętego Leonarda w Lipnicy Murowanej, który posiada specjalny system umożliwiający własną obronę w przypadku powstania pożaru do czasu przybycia siły środków Państwowej Straży i Ochotniczej Straży Pożarnej oraz kościół w Krzyżanowicach, który podłączony jest do systemu monitoringu pożarowego. To jest taki system, który z jednej strony tego systemu jest czujka przeciwpożarowa zamontowana w danym pomieszczeniu, w danym obiekcie, a z drugiej strony jest system alarmowy, monitor w, w powiatowym stanowisku kierowania naszej komendy. Czyli w ciągu kilkudziesięciu sekund, kilku minut, w przypadku gdy czujka wyczuje, że jest coś nie tak, że jest pożar, zadymienie, na stanowisku kierowania uruchamia się alarm i my wtedy, bez względu na porę, czy to są święta, czy noc, do takiego zdarzenia jedziemy. Wychodzimy z założenia, że lepiej wyjechać dziesięć razy do alarmu fałszywego, który okaże się nieprawdziwy, niż jeden raz nie wyjechać do prawdziwego.
No właśnie. Czyli mamy taką sytuację, w której no, mamy zabezpieczone tak naprawdę przeciwpożarowo dwa obiekty, tak formalnie, czyli te trzynaście, które, które jeszcze jest, jest niezabezpieczone i tak naprawdę stwarza takie, stwarzają bardzo poważne, realne zagrożenie i sytuacja może się No, podobna wydarzyć. Czy jest wiadomo coś na temat jakby przyczyn tego pożaru? Czy coś wiadomo, jakieś wstępne wasze ustalenia na miejscu zdarzenia, jak ta sytuacja wygląda?
Strażacy po przyjeździe na miejsce zdarzenia zastali, jak wspomniałem, dzwonnicę całą objętą ogniem, więc trudno było oceniać przyczynę pożaru. W każdym razie według informacji, które posiadamy na podstawie kontroli, bo była tam przeprowadzona kontrola w lutym tego roku, nie było tam większych nieprawidłowości, nie było również instalacji elektrycznej, która by mogła przy właściwej eksploatacji stworzyć jakieś zagrożenie.
Zagrożenie.
No, dochodzenie prowadzi Komenda Powiatowa Policji. My w tym momencie nie możemy się wypowiadać co do przyczyn. Wszystkie praktycznie czynniki, oprócz chyba wyładowania atmosferycznego, są możliwe, bo przecież wiemy, że od dwóch dni padało deszcz, deszcz ze śniegiem.
Mhm. Panie kapitanie, <clears throat> skończmy temat dzwonnicy, bo jeszcze pewnie będziemy na ten temat rozmawiać, bo to dochodzenie ciągle trwa. Przejdźmy teraz do tematu jakby aktualnego ze względu na sezon grzewczy, mianowicie przestrzegacie przed śmiercionośnym tlenkiem węgla. Z roku na rok zdarzają się zaczadzenia tym, tym tlenkiem węgla. Chciałem zapytać, no jak ta sytuacja, <clears throat> co jest takiego ważnego dla mieszkańców i na co powinni zwracać szczególną uwagę w tym okresie?
Chcę tutaj parę zdań statystyki na początku przedstawić. W dwa tysiące piątym roku mieliśmy pięć y, tragicznych zdarzeń związanych z niewłaściwą eksploatacją urządzeń grzewczych. W dwa tysiące szóstym było ich dziewięć, w dwa tysiące siódmym ponownie pięć. W tym roku jeszcze nie odnotowaliśmy zdarzenia związanego właśnie z zagrożeniami tlenkiem węgla. Na co powinni zwrócić mieszkańcy uwagę? Przede wszystkim ja może przedstawię, co stwarza zagrożenie. A to można podzielić na cztery grupy.
Mhm.
Pierwsza grupa to są urządzenia, które opalają nasze domy, które podgrzewają wodę, czyli jakby niewłaściwe te urządzenia, niewłaściwa ich eksploatacja, stare, bez czujników, czy przerabiane własnoręcznie. One stwarzają zagrożenie. Druga grupa to jest podłączenie tych urządzeń do kominów.
Mhm.
Na przykład zbyt długie, dziurawe, przepalone, niewłaściwe. Trzecia grupa tych zagrożeń to są same kominy, nieczyszczone, źle wybudowane, z jakichś pod kiepskich materiałów, które mogą się przepalić. I czwarta grupa to jest zbyt mało powietrza w pomieszczeniu.
To nie
Zatkane na przykład otwory nawiewowe w łazience, zbyt szczelne okna, zbyt rzadko wietrzone pomieszczenia, włączony pochłaniacz w kuchni, który wyciąga nam na przykład osiemset czy tysiąc metrów sześciennych na godzinę, zabierając powietrze od piecyka gazowego, który na przykład w tym momencie podgrzewa wodę.
Czy na to wszystko trzeba zwrócić teraz szczególną uwagę i nie, nie dać się zwieść tej pogodzie, bo tak jest, ta pogoda nie jest też najlepsza z tego punktu widzenia, bo niby, że nie jest zimno, jest tak właśnie, jest tak, <laughs> że powiem, na pół ciepło, no ale to też stwarza zagrożenie w tym momencie.
Stwarza jeszcze większe zagrożenie niż w okresie, gdyby panowała temperatura minus piętnaście stopni Celsjusza. Dlaczego? Dlatego, że palimy w piecach na, o niższej temperaturze, produkty, niepełne produkty spalania osadzają nam się w przewodach kominowych, osadzają się w piecach, wieje wiatr, zmienia się często ciśnienie atmosferyczne, może dojść do cofnięcia spalin, często zapalany, wygaszany w piecu, w związku z tym mamy ten efekt tak zwanego zimnego komina i słabego cugu. Wszystko to stwarza naprawdę większe zagrożenie niż podczas dużych mrozów.
Czyli teraz szczególnie też na to uważamy. I na samym końcu, panie komendancie, wiem, że przymierzacie się do publikacji na temat straży pożarnej państwowej, jak i też ochotniczej. W związku z tym też jakiś, jakiś macie jakby jakiś apel do mieszkańców o pomoc w tym zakresie, żeby, żeby jakoś wesprzeć Was tutaj jakimiś, nie wiem, materiałami, zdjęciami, jak ta sytuacja wygląda.
Tak, dziękuję za to pytanie. Szanowni Państwo, w związku z tym, że próbujemy zebrać wszystkie materiały, jakie, jakie jeszcze zostały do naszych czasów na terenie naszego powiatu, zwracam się do wszystkich ludzi, którzy posiadają jakieś zdjęcia, fotografie lub wiedzę na temat funkcjonowania zarówno ochotniczej, jak i zawodowej Straży Pożarnej na terenie naszego miasta, żeby się do nas zgłosiły do Komendy Powiatowej. Zostaną one opublikowane, miejmy nadzieję, w najbliższych miesiącach w, w książce w historii Straży Pożarnej z zachowaniem Państwa praw autorskich. Dziękuję serdecznie za, od razu za, za tę publikację.
Dziękuję za wizytę w dzisiejszym, dzisiejszej porannej kawie. Życzę na Pana ręce wszystkim strażakom no, spokojnych, radosnych świąt, jak najmniej wyjazdów w tym okresie. No i wszystkiego dobrego. Także dziękuję za wizytę w dzisiejszej porannej kawie.
Dziękuję również, życzę wszystkim mieszkańcom wszystkiego dobrego i chcę zapewnić, że wtedy, kiedy oni będą rozpakowywać prezenty pod choinką, strażacy będą nad nimi czuwać. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.